Siema, co tam u was? Bo jak widzicie, ja się znalazłem w bardzo magicznej krainie sześcianów. Jak wcześniej było, graliśmy na oczywiście dwuwymiarowej grze, jaką jest Terraria. Teraz jesteśmy w trójwymiarowej gierce, jaką jest tak, dobrze mi się wydaje, Minecraft. Pięknie, każdemu znany Minecraft. A jak robimy seryjkę, to wypada już zacząć. O, mamy od razu wioskę wokół. I są villagerowie, i lamy, i świnie. Świnie i lamy, widzieliście, tam były lamy na górze. Lama, lama, lama. Dzień dobry, panie lamo. Przejście. Znaczy nie przejście, tylko wąwóz. Są villagerowie. Kotek, rudy kotek. Uuu, wieśniak, który sprzedaje kuzienne rzeczy. Diament! Jak to najlepszy początek. Nie wiem, po co zrobiłem kamienną motykę, znaczy drewnianą motykę, skoro zrobiłem teraz kamienną, ale to nieważne. Jesteśmy mega koksami. Tak jak mega koks jest Minecraft. Głupie pomysły, możecie pisać, co mam zrobić w Minecrafcie. To jest bardzo fajne, jak dostaję od widzów challenge. Nie chcę, ale muszę. Drogie świnki. Nie chcę, ale muszę. Uwierzcie. Albo nie. Szkoda mi. Zrobimy sobie po prostu z tego siano. Będziemy jedli chleb przez całe życie. Bym skoczył sobie do wody i ładnie sobie pozbierał irona, który widzicie na przykład tutaj. Opa! O Jezu, myślałem, że już się zabije. Potrzebujemy crafting table. Patrzę, że zostawiliśmy tamten. I zbudujmy sobie piecyk i przepalmy już tego irona. Zbieramy sobie czarne złoto, jak to mówią moi koledzy. Wiecie, że w ogóle bardzo często za takim złotem albo właśnie za takim węglem są takie jaskinie poukrywane, więc jak macie okazję wykopać trochę węgla, to kopcie i nie zastanawiajcie się, bo to jest naprawdę bardzo przydatne. Idziemy sobie zrobić jedzenie, bo już do kopania zgłodniałem troszeczkę. Się robi powoli ciemno, ale to nam nie straszne nic. Mamy już całkiem niezły start. Teraz tylko zbrojki dokończyć. Jeszcze tylko buciki. Nie, wróć, nie buciki, tylko spodenki. Jesteśmy już cali w żelazie. Na ilu minutach? Na 2 minutach? Jak to pewnie zmontuję, to będzie z minuta. I mamy spodenki. I szybko uciekamy stąd. Jest noc i wszystkie koszmary wychodzą teraz z swoich dziur i będą nas atakowały. Villagerze wieśniaku, teraz ja śpię. Mamy poranek. Tyryryryryrym. A, creeper! Co ten villager robi na dachu? Możecie mi to powiedzieć? Halo? Jezu, taka bieda u nich. Już patrzę, że trzeci domek i to absolutnie nic nie ma. Dobra, idziemy na podróż. Naprzód śmiało, już marsz. Przygoda znów wzywa nas. Okej. Jak już tak eksplorujemy, to powoli możemy szukać już miejsca na nasz domek w sumie. Konie!
O, kolejna wyrwa. Znaczy wąwóz, nie wiem jak się nazywa. Bardzo rzadkie są takie pumpkinowe pola. Weźmy trochę tych dyń. Dream Style. Ej, może byśmy się tutaj osiedlili. W sumie fajnie tu jest. Siema piesku. Ale dużo zwierząt. Tak, podoba mi się tutaj. Mnie się podoba. Osiedlamy się tutaj. Ale już słyszę te komentarze. <laughs> Albo komentarze od moich kolegów. Szczytowałeś sobie tego diamenta. Wiedziałeś, że tam będzie. Zrób jeszcze raz odcinek. Tylko tym razem bez cheatów. <gasps> Widzicie to? Akt zbrodni. Przepraszam bardzo. Alert, alert. Maruder alert. Jakiś wilk zabił naszą owieczkę. Czy to ty zrobiłeś? Przyznaj się. Nie, no to nie mógłby pan, patrzy na niego. To co, może już zaczniemy budowę naszego prowizorycznego domku. Chyba możemy coś już pokombinować. Uwaga, pierwszy klocek naszego nowego domku. Pyk. Chyba poszukam jakiejś jednej wełny, bo ja bym nie chciał w mroku budować, bo to nie jest przyjemne dla oczu. Jakbyście się pytali, dlaczego taki kształt domku, to ja wam powiem, a czemu by nie? Warto coś robić innego od reszty, bo będziesz wtedy może zapamiętany, a może nie. Mamy owce! Umieraj, proszę cię, dawaj wełnę i uciekamy. A! Później się zrobię jakieś wejście. Na razie musimy iść spać. Mamy ranek. <gasps> Irona nam wydropił. Dzięki, byku. Idziemy budować chyba dalej.
Okej, to jest mój wspaniały domek. Nie jest oczywiście dokończony, bo na razie nie mam czasu. Oczywiście tu trzeba będzie dorobić podłogę, tu trzeba będzie zrobić podłogę, no i oczywiście jest trochę ten domek monotematyczny, bo jest z jednego drewna. Jakbyście pytali, skąd wziąłem na to pomysł, to oglądałem poradniki takie do budowania i po prostu takie coś robili. Jest tutaj bardzo jeszcze dużo do zrobienia, jak widzicie, no. Ale już naprawdę, no moim zdaniem wygląda on całkiem nieźle. Nie jest to cud architektury północnej Hiszpanii, ale też jest ładny moim zdaniem. Zostańmy przy tym, że jest przy nim bardzo dużo jeszcze do dokończenia i w przyszłych odcinkach będę to na pewno jeszcze bardzo dużo ulepszał ten domek. A na razie, jak nie mamy czasu, znaczy ja nie mam czasu, widzimy się w kolejnych odcinkach. Subskrybujcie, łapkujcie i siema!